A tu mamy maluchy. To jest krzyżówka Green Dragona, prawdopodobnie z Redem lub L sto czterdzieści cztery. Nie jestem w stanie tego powiedzieć. Mm, ale stawiam na Reda, bo samica Reda przestała być wypukła, ale również przestała być wypukła L sto czterdzieści cztery <clears throat> i teraz nie jestem pewny. Zobaczymy, jak podrosną. Są jasne, mm, dużo jaśniejsze. I teraz mam dylemat. Co wytarł ten zbrojnik Green Dragon? Myślę, że jednak będzie tutaj y, z Redem, dlatego są takie jasne. Jestem ciekaw, jakie będą później, bo jeżeli chodzi o to, jak y, inny samiec Green Dragona wytarł zwykłego ancytrusa z samicy, tego kundelka, to ani jeden młody nie był Green Dragonem, były same <clears throat> kundelki. A tutaj mamy, jak widać, bardzo jasne. One już powinny być, jeżeli by były to kundle lub Green Dragony, no to powinny być ciemne, a tu są bardzo jasne. Niektóre są bardzo żółte i dlatego mówię, że to jest szansa na to, że nie tylko to jest red, ale może być nawet L sto czterdzieści cztery wytarty. Nie wiem, czy mieliście taki przypadek, ale u mnie to właśnie nastąpiło. Hmm. Wędrują do innego zbiornika. Do zbiornika już duży, pięćdziesiąt sześć litrów, w którym będą miały dużo lepsze warunki. No i muszą po prostu już przyzwyczajać się do innych ryb.